Dobra, już. Już, już się nakręciło. <laughs> No, zaczynamy kręcenie filmiku. Ja jestem z Sopo w Plutonie.
Cześć wszystkim.
No. E, ja już mam e, tutaj niewiele do I S A cztery. E, ładnie brakuje, e, widać dziewięć tysięcy, ale mam wolnego prawie pięć tysięcy.
No ja wam niestety tego nie pokażę, <laughs> choćbym chciał.
Poka- ale ty nie kręcisz?
No ja nagrywam, no ja, ale ja nagrywam, no ale jak mam pokazać wszystkim, że tobie brakuje dziewięć tysięcy?
U siebie? No ale ty pokaż, ile tobie brakuje.
No, człowieku, mi to jeszcze brakuje dwadzieścia sześć na silnik, czterdzieści cztery na działo, pięć sześćset na radio i dopiero na I S A cztery.
No właśnie.
Hmm.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Ale ja za to mam już...
Tobie, tobie brakuje do podzespołów na razie, no.
Ale za to ja już mam T trzydzieści cztery, z czego jestem niezadowolony, bo to jest szmelc, złom, szajs, na złom się nadaje.
Mhm.
No, a na T trzydzieści nie chce mi się ekspić.
A ja... A ja sprzedałem Panterę. Planuję sprzedać A R L, A R L czterdzieści cztery.
Bo bida.
Jeszcze, jeszcze jak wyekspię tego T dwadzieścia osiem, to już go nie będę kupował, bo mi brało brakuje. Nie, dziewięć tysięcy też tak jak na I S cztery mi brakuje. Ym, To go wyekspię tego T dwadzieścia osiem, ale nie kupuję, bo, y, grałem na patchu siedem dwa i jak już niszczyciele, to będę robił z nowej ścieżki. A, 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 a na Francuzy zdecydowałem się i to jest błąd, że zacząłem grać ciężkim, bo mnie wkurzyło i, i będę gra, chcę grać, y, tymi lekkimi.
Xantora bieda. No ja jestem zadowolony, no, że zacząłem od razu lekkimi i ciężkimi, bo no nie wiem, tak jakoś, wiesz, jest, jest różnica jak się gra, bo ciężkim jesteś, jest mniejsza szansa, że cię zniszczą, a lekkim sobie możesz pojeździć i poka-, pokapować.
Mi nikt... No mi nikt nie powiedział, że... Znaczy mi mówili, że od szóstego tiera się fajnie gra, od piątego właściwie się dobrze gra, ale dla mnie to dobre granie to było w sumie, e, sens grania, że jak szybko strzelam, nie? A to mi nikt nie powiedział, że one szybko strzelają dopiero od ósmego tiera. I jeszcze musiałbym przemęczyć tego A M X cztery całego i w ogóle wolno strzelać, dopóki, dopóki miałbym szybko strzelnego ósmego tiera.
Ale na
Już mi się nie chce.
nie, na, na siódmym już jest szybko strzelny.
Tak? A M X? M, M cztery szybko strzela?
Mhm. Mhm.
To może przemęczę tego A R L-a, bo nim się dobrze mi się gra. Tylko wiesz co, jak patrzyłem na działo najlepsze na, e, e, A M X-ie, to on ma to samo co A R L. To czemu A R L szybko nie strzela?
Nie wiem.
No bo ja się przypatrzyłem w, w badaniach, że jak się wejdzie we francuskie, Francja, e, i A R L, zresztą wejdę sobie w A R L-a, e, on ma działo te, e, dziewięćdziesiąt milimetrów, dziewięćdziesiąt milimetrów D C A czterdzieści pięć i, i ten ma identyczne.
Ale...
I ten kanon też identyczny ma. To samo działo ma, więc nie wiem, czy ono szybko strzela.
No. Ale to patrzysz, patrzysz na to najlepsze? To D C A czterdzieści pięć?
No najlepsze, ósme, tak. To jest to samo co w A R L-u.
Ale zobacz, że później w A M X pięćdziesiąt sto masz to samo działo.
O. No nie, tam jest sto milimetrów S A czterdzieści siedem.
No tak, no ale zaczynasz od tego samego.
Tak, zaczynasz, ale w tym już jest, e, inne, które ostatnie szybko strzela, bo może rzeczywiście nie ulepszać go jeszcze, to jeszcze strzela wolno, nie?
Wiesz co, mówiąc szczerze, na twoim miejscu bym się przemęczył. Co to, zobacz, zobacz, co to...
Dobra, przemęczę się. A bo wiesz co, bo, bo tym A R L-em dobrze mi się gra ogólnie, tylko ja, ja o, o, ostatnio oczywiście gram tylko jednym czołgiem, znaczy dwoma, i olowem, zarabiać i I S M trzy expić.
Ale Piotrek, zobacz, co to jest czterdzieści siedem tysięcy doświadczenia, to jest trzy, cztery tak z lenistwa gry, gry, dni gry. I masz siódmy tier.
No, no. Dobra, to zaczynamy, bo dług filmik będzie przydługi, wiesz?
Dobra.
Wybieraj I S A trzy i je, jedziemy.
A. Oby była wygrana, bo to będzie gwiazdeczka.
O, oby była nielipna właśnie bitwa. Ciekawe, jak szybko się załaduje.
No mnie też to zastanawia. O.
Bo po tym patchu siedem jeden jeden szybko się ładuje, no ładnie rzuciło całkiem. Znaczy nie całkiem, ale nie, lu-,
No to A M X mogą nam dać w kość.
nie lubię jechać, no nie lubię jechać na linii Zygfryda e, ogólnie. Tak, tata sobie dzwoni, ja sobie ci-, oczywiście nie włączę telefonu.
Patrz, mi, mi się, mi się włączy...
Zaw-, zawsze, zawsze tata musi mi przeszkodzić. Jak nie, jak nie wejdzie mi do pokoju, to dzwoni do mnie.
Mi się... Piotrek, mi się włączyła strona ładowania, ale pasek stoi w miejscu.
Mi, mi tak samo właśnie.
A kurde. Dobra, to słuchaj, to proponuję, zróbmy krótkie cięcie, jak się bitwa czyta.
Znaczy, już mam... Już mam... O, ja nie umiem ciąć.
No, w, robisz stop, filmik, a potem tak jakbyś nagrywał od nowa i tylko to łączysz, tak jak normalne, tak jak zwykle.
No, no. Mm.
Dobra, no to krótkie cięcie i jak będzie odliczanie, to się spotkamy znowu. Co ty na to?
Tylko, że mi się już bitwa załadowała.
O kurde, patrz, to ja jestem w plecy ciągle. Dobra.
No i I S M, I S M trzy to ja sobie pojadę... Trochę później się załadowała, bo odliczanie już się skończyło. I S M, I S M, no już skończanie już się odliczyło, już dawno, już pojechali wszyscy.
Już? O, patrz, ty, a ja mam... O kurde, ruszyło się to, nie wiem, to chyba będzie...
Ale nie, nie wiem, ja chciałem pojechać na łąkę, ale tam pojadą te A M X-y, kurczę, trzy. To ja chyba jednak pojadę, no, między, jednak, między domki jednak.
Czekamy i czekamy i czekamy.
Ty czekasz, tak? No to ja ci tam widzę, tam jesteś całkiem daleko, kurde, w kącie. Czekasz.
Czekaj, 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 mam prawie pięćdziesiąt procent, to już dobrze jest, prawie połowa.
<laughs>
Bliżej, bliżej końca niż początku.
Ojejku, ładnie.
Ja cię kręcę.
No. Mój tata nie ma wyczucia. Albo dzwoni, albo wchodzi w czas, zawsze jak kręcę filmik.
To ciesz się, ja jestem zawiedziony, do mnie nikt nie dzwoni i mam święty anielski spokój, chociaż czasem szkoda, bo trochę nudno.
Który Dominik? Ska e, no, Dominik i Mitka?
Nie, mówię, że do mnie nikt nie dzwoni na telefon. I czasem jestem zawiedziony, bo nie mam nawet z kim pogadać.
Jaki Dominik?
Co Dominik?
Jakimś Dominiku mówisz?
Nie, powiedziałem, że powinieneś się cieszyć, że ktoś do ciebie dzwoni, bo do mnie nikt nie dzwoni i jestem zawiedziony z tego.
A nikt! A ja, ty mówisz, że nikt nie dzwoni, a ja zrozumiałem, że Dominik do ciebie dzwonił.
A, raz dzwoni tylko na Sylwestra.
No i właśnie Isa, uszk Isa uszkodziłem, we mnie chyba Is próbował, bo mnie nie przebił.
Dobra, Piotrek, cio, teraz ja robię krótkie cięcie i ja muszę się przyłączyć.
Mm. Ale mnie już leją trochę, uszkodzili mnie. Bo ja tam kurde nie widzę przez te drzewo nic.
No, automatycznie wyłączyłem Frapsa
No.
i słuchaj, wiesz jak to śmignęło? Auto... Ale ty, F P S-ów to ja mam super. osiem.
Tak.
<laughs> Czekaj, dziewięć.
Ja mam dwadzieścia.
Dobra, czekaj, idę. O kurde, ty tam jesteś. A co mi tak F P S-y pospadały?
No ja trochę uszkadzam czołgi, mnie też uszkodzili, ale... O, widzę tutaj T dwadzieścia dziewięć do mnie jedzie, to ja się muszę ustawić inaczej.
A ja jadę po Isa.
Już go widzę, wyjechał, ale się schował. Boi się mnie. Że ja go tutaj nie mam na strzała bardzo.
Patrz, nie trafiłem godzinę.
No i kurde, akurat go nie było widać jak...
No wyjedź. Wyjedź, wyjedź, wyjedź.
Jak zni- zniknął.
Patrz, bo kurde. Stójże chłopie w miejscu. A, nie chce mi się z nim męczyć.
No ja T dwadzieścia dziewięć właśnie uszkodziłem. Na razie uszkadzam czołgi, nie niszczę. Złom, kurczę.
Patrz, no a uwierzysz, z tym moim, z tym moim szejskim działem nie uszkodziłem w ogóle A M X-a trzynaście dziewięćdziesiąt.
Złom jakiś szczeliłem. No ładnie.
Że to, to jest kpina. A, leży. Ale cztery pociski na niego straciłem.
Wiesz co, wygry-, niby wygrywamy, ale mnie tutaj napastują strasznie.
Czekaj, jadę ci pomóc, bo widzę, tam jest I S I T dwadzieścia dziewięć.
No, właśnie.
Już, już, Piotrek, jestem za zakrętem.
Ojejku, ale ten T dwadzieścia dziewięć mi teraz przywali. Jeszcze amunicję mam uszkodzoną, dwójka szybko i... I muszę tego T dwadzieścia dziewięć walnąć. trzy, dwa, jeden, zero. Jeszcze mu w wieżyczkę trafiłem i nie uszkodziłem. Bo kurde tak stanął.
Już, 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 niedaleko, już jestem za zakrętem, tuż, tuż.
Już mam mało życia, już mam mało życia.
No to schowajże się gdzieś.
No właśnie próbuję, tylko...
O, zniszczyliście go elegancko.
No. O kurde, jakbym tak w ciebie przygrzmocił na te sześć procent, to byś leżał.
No. <laughs> Ja.
Ty, czekaj, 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 czekaj. Jakaś mordka tutaj zaczęła strzelać.
Ale trochę pouszkadzałem, wiesz? Będzie, będę miał e, doświadczenia troszkę. Tylko sobie, sobie coś nie radziłem. To zawsze stres związany kręceniem filmiku.
No.
Tam kawu jedzie.
Wiem, widzę, właśnie tu się...
Można by przygrzmocić.
Patrz.
Nie trafiłem, no.
Ja też nie. <laughs> To cholera jedna.
To cholera jedna jedzie, no. trzy, dwa, jeden, zero.
Wal, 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 wal.
Jest, dostał. O, ładnie.
Ładnie. No patrz, trzech zostało, a oni się... Nie, no to jest jakaś komedia kpina wręcz.
Komedia kpina, no.
No i tysiąc dwieście...
Prze, prze, ile dostałeś?
tysiąc dwieście podwójnej.
Ja dwa tysiące siedemdziesiąt podwójnego, trzydzieści cztery tysiące kredytów i na...
Ale widzisz, i zobacz, i co to jest za...
Naprawa... No.
Ile uszkodziłeś czołgów?
cztery.
A ja zniszczyłem dwa.
Ja uszkodziłem Isa mocno, T dwadzieścia dziewięć trochę, Isa drugiego jakiegoś, bo tam były dwa Isy w sumie.
No ja A, A, a ja A M X trzynaście dziewięćdziesiąt zjechałem z dwudziestu pięciu procent i K W z czterdziestu czterech.
I K W.
To też powinienem ładnie dostać.
No ja jednak dłużej byłem w bitwie, bo ty tam się ładowałeś, nie?
No, za obronę bazy dostałem dwa procent.
Dobra, wychodzę. Do garażu jeszcze, jeszcze kręcę, nie?
Dobra, no ja tak...
Ale... E, tak, i tu jest... Zarobiłem... Minus dwadzieścia muszę odjąć. czternaście tysięcy kredytów do przodu i przy okazji tutaj klan miał porażkę, widzę, ale to wczoraj.
No ja mam, ja jestem dziewięć tylko do przodu, jestem zawiedziony wręcz.
No, no nie, ja, ładnie, ale mogłoby być lepiej, nie?
Dobra, Piotrek, no to co, kończymy i do zobaczenia w kolejnym filmiku, co?
Tak?
Co to? No to na razie wszystkim, subskrybujcie, komentujcie, piszcie, oceniajcie. W przypadku, gdybyście chcieli zobaczyć jakąkolwiek bitwę razem ze mną i Xantorem, to napiszcie, że chcecie i jakimi czołgami, żebyśmy pojechali. Ja w, ja w opisie,
Oczywiście. Widać, widać, w moim garażu widać, w jego garażu co jest.
ja w opisie filmiku udostępnię po prostu link do filmiku i kanału Xantora. On zrobi to samo i będziecie wiedzieć, jakie ja mam czołgi.
Ale tu przecież widać, co mam w garażu, nie, nie? Tiger, Luwe, R L czterdzieści cztery, ale tylko tego, kurde, T dwadzieścia pięć A T sprzedam.
Ale Piotrek, Piotrek, twoi widzowie widzą, moi tego nie widzą.
Ale przecież będzie link do twojego filmu.
No to mówię, że ja też udostępnię link do twojego. I wtedy będą mogli.
A no, no, ja myślałem, że ty chcesz osobny filmik z garażem zrobić.
No nie, no główka cię boli.
Bo robiłeś przed chwilą.
No ale to robiłem tam dla siebie, wiesz, z nudów.
No, no.
Dobra, to na razie wszystkim.
Dobra. No, na razie.